Cześć, z tej strony, ja jestem dominikuh1. W tym filmie wróciłem ze Stefanem na złomowisko i w tym filmie będzie kolejna część. Stanę tu?
Nie, nie.
O kur... Cały mokry but. Dobra, nie przemókł mi but przynajmniej. Dobra, ale <clears throat> w tym filmie wróciliśmy na złomowisko i do nowej serii. Stefan, chodź.
Nie, to nie jest.
O, stoi cudo, widzowie.
To nie jest nowa seria.
Nie odpalane już przez 3 miesiące, ale nie chodzi nam o to, tylko o to.
To nie jest nowa seria.
A, no nie mówię, że nowa seria. Wracamy do tej serii.
Powiedziałeś, że nowa seria.
Nie, zrobię cudo nieodpalane już prawie przez pół roku, bo jest zima. Dopiero w lato będzie. I oczywiście cudo. Cudo. Oczywiście, które się rozkłada. W tym filmie jest część trzecia czy czwarta, katowanie Leona. To Stefan nazwał ją Leon, to hulajnogę.
Nie, Dominiku.
Stefan.
Dominiku.
Stefan, ale dobra.
Najpierw
To jest test wytrzymałości hulajnogi.
Starej hulajnogi.
I Stefan ją trochę ulepsza, bo się trochę popsuwa. Nie jeździliśmy około, nawet, ty, no nawet rok nie jeździliśmy jej. Czy chyba rok już nie jeździliśmy. Dobra, ale chodź, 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 chodź.
O, ja Gdzie?
Najpierw trzeba ją umyć.
Tam
Umyć ją trzeba.
Nie będę po sikach chodził.
To są siki?
Tam.
Aha, tam. Przecież tu co to było? Śruba wypadła. Dobrze, że nie do wody. Patrz, myjemy Leona. Przecież tu, chłopie, lód się nie da. Stefan myje Leona. Stefan myje, widzowie, Leona.
Nie. Dwa śruby odpadły. Dwa śruby, chłopie, odpadły.
Czekaj.
Chłopie, dwa śruby odpadły.
Aport? No i aport.
O, co się stało?
Co się stało? Stefan, miałeś to umyć.
No buty muszę sobie to umyć, ja nie będę.
No. To hulajnoga wygląda gorzej niż wiadomo co. Dobra.
Lodowa.
Dobra, no idziemy już. Idziemy testować na ulicę, dawaj.
Ja tu nie będę po sikach chodził.
No na ulicę, debilu. Co ty robisz?
To gdzie?
No to na ulicę idziemy. No, dobra, widzowie, widzimy się na ulicy. Stefan wyszedł na ulicę.
I będziemy teraz, spróbujemy skoczyć. Jeśli mam brudny, bo nie
Chłopie, bo ty nawet nie przemokły. Znowu śrubka.
No bo te dwa wypadają.
Bo to się rozpada. Dobra, gdzie możemy ją skatować? Gdzie możemy? Ja wiem, gdzie ją skatujemy. Dobra, Stefan. Ogólnie... Dobra, no chodź.
Nie, na boisku pamiętam, że
No, boisko to masz w domu u siebie.
na boisku zgnietłem.
Boisko to masz w domu.
Patrzcie, jakie to było zgniatane. Tutaj zgniecone, tu zgniecone i tu zgniecone.
Pokaż. Pokaż, ale stój miejscu.
Tutaj wgniecone, tu wgniecone i tu.
To jest chłopie krzywe. Na filmie tego nie widzicie, ale to jest tak krzywe. Oczywiście Stefan wszystko porozwalał.
Nie, ja tych hamulce też wypadły.
Oczywiście też naprawiał.
W aucie.
<laughs> Wywalił się. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz. Ten ale się nie wywalił. Dobra, no chodź, Stefan.
Jeszcze tutaj. No wywalę się, pewnie się nogę połamie albo.
No dobra, no dawaj. Widzowie, Stefan jedzie. Jeszcze rok temu to było dużo kamieni.
Tak, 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 tak.
Wracamy na miejsce z Iron Manem. Tu się spotkałem z Iron Manem.
Dosłownie.
Stefan, a kiedy się pogodzisz z Iron Manem?
No nie wiem.
Ale i idziemy na boisko?
To jest taki dziwak.
Co jesteś dziwak? Nie, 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 tutaj dawaj.
Ej!
Dobra. I pierwszym katem będzie, że będziesz z całej siły kręcił i puścisz hulajnogę.
Ale tam.
Nie, tu.
Nie tam, pamiętam jak kiedyś tam i tu się wgniotło i tu.
Tu. No i ci się wgniótł. Najpierw na trawie. To będzie test. Dawaj. Dobra, w co?
Nie, bo te śruby zgubią.
Śrubens, cicho. No i widzowie, pojechał Stefan typowy dym. Dobra, no Stefan będziesz...
Widzowie, patrzcie, patrzcie, jak ono jest małe. Te małe normalnie to było takie wielkie boisko. Bo oglądałem, kiedy ono się jakoś jakieś mało miało, kiedy było dla mnie takie większe.
Wielką to masz...
Ale dobra, nie najpierw będę
Dobra, cicho być.
Dwa śluby. Chodźmy na śluby.
Stefania, no. Boże, nie podchodź do mnie, odchodzę, żebyś kręcił, a ty podchodzisz.
Daj dwa śluby!
Śruby to masz w domu u siebie.
Bo się zgubią! Jak zwykle musiałam 50 ślub mężczyzn. Gdzie jest to drugie?
W domu.
O tu.
Stoi.
A tu?
Dobra, no. Tylko w całej siły, tylko tak, żebyś nie dostał. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę! Stało się coś? Dawaj, żeby w słup dostała ta hulajnoga. Stało się coś?
Dawaj, żeby hulajnoga w słup uderzyła.
Nie, czekaj.
Widzowie, i dzisiaj, wtedy kiedy to nagrywam, jest Sylwester. Jest rano i nic prawie nie ma, ale jest Sylwester. Dzisiaj jest Sylwester i za jakieś 15 godzin będą strzelać fajerwerki, widzowie. Więc może jeszcze coś dzisiaj nagramy, ale nie wiem, bo zgaduję, że będę do Zawiercia jechał.
Może jeszcze coś nagramy.
Bo jadę dziś do Zawiercia oglądać fajerwerki, bo tam dużo strzela.
A ja będę chyba tu. Ale dobra, teraz tak mocno, a i na środku.
Nie, żeby w słup ta hulajnoga uderzyła.
Gdzie środek?
No debil jesteś.
Środek, odsuń się.
W domu masz środek, niech to w słup uderzy.
No to dobra, lepiej nie też.
Człowieku, to jest słup.
Co się zgniecie?
Ta, słup! A w sumie to jest... Nie może wgniecie.
To jest metal i to jest metal.
Metal to masz w domu.
Odsuń się i to daleko, ja będę tam do końca boiska idź tam.
Chyba cię ból szczypie. Dobra, no ale to się nic nie stanie. Dobra, no dawaj. Ty żebyś nie dostał. Dawaj, Stefania. Papa, widzowie. Ja pierdzielę, ja się od... Stop it! I co gówno się Wykrzywiło się, czy mi się wydaje?
Bardziej się zgnietło. Patrzcie.
Jesteś pewien?
Chyba. Tak, tak, czarnuteńki, czarnuteńki się.
A...
Ja wolę nie chcę dla
Nie, ale czemu nie debilów słup?
No bo jak się zgniecie, to będę musiał potem odkupywać.
To masz problem. Ta, odkupywać.
No inaczej. To będzie wgniecione. Odsuń się.
Dobra, Stefania. Co, odchodzimy, Stefania.
Się.
Odsuwam się.
Dalej.
Dobra, no dawaj. W całej siły. Ja pierdzielę, pa, pa! Jak poleciało!
Ale
Co się stało?
leży,
Spray wypadł. Pierwsza taka mocno widoczna usterka. Co wypadło, nie? Tutaj reszta to się widzowie nic nie mówię, że to trzeba w to uderzyć, to nie. Bo się boi, bo żelazo chłopie je.
To jest metal i to jest metal.
Dobra, w to walnij. Jak się stanie, to się stanie.
Lecę, nie ma
Nie no, przecież ty jesteś chłopie głupi. Ale dobra, no będzie uderzał. Ja
A już siatki.
Czy ja to mogę zrobić?
Co?
Gówno nie wiesz co. No dawaj jeszcze raz.
Nie.
Ja to zrobię.
Dobra, tak, tak.
Nagraj mnie, no ja, nagraj mnie.
Nie, czekaj.
Czy ty jesteś udany?
Nie.
Czy to się aby nic nie dzieje?
Odsuń się!
Co wie? Nic się, widzowie, nie stało.
Czemu teraz się nic się dzieje?
No bo mówię ci, że trzeba ją zrobić, kurde! To nie, po co?
To daj, sam sobie to zrób.
No to nagrywaj mnie.
To że ja nic się kupę widzę.
To masz problem.
Jakie słońce jest.
Jest tu ktoś, patrz, tu jest ktoś.
Nie. Już.
Nic się nie stało, dawaj się.
Czekaj.
Ty, faktycznie się wgnietło. Hulajnodze się nic nie... Kurde, ale chłopie.